W drugim już dzisiaj materiale przytoczę Państwu miażdżące wypowiedzi, które wgniotły premiera w fotel. Mianowicie w debacie unijnej głos zabrał niemiecki europoseł mówiący po polsku Tomasz Fröhlich oraz kolega Sławomira Mentzena, a mianowicie Marcin Sypniewski. Obaj politycy wyszli na mównicę z jednym celem, z celem ujawnienia kłamstw naszego kochanego premiera Tuska. W dalszej części filmu Tusk próbował nawet jakoś skomentować te wszystkie słowa, jakie padły w jego stronę, ale sami zobaczcie, jak mu to wyszło. Zapraszam do oglądania.
Pan niszczy praworządność w Polsce. Opozycja jest przeganiana, osoby niewygodne i orzeczenia są kasowane. Pan wprowadza więcej cenzury do internetu, to coraz bardziej przypomina reżim.
Musimy pokazać, że Unia Europejska jest silna i gotowa postawić się radykalnej prawicy i populizmowi.
Ktoś mógłby pomyśleć, że czułem się jako polski premier lekko zawstydzony niektórymi wypowiedziami przedstawicieli skrajnej prawicy z mojego kraju. Odłóżmy na bok takie uczucia jak wstyd. Ostatnie lata i ostatnie miesiące pokazały, że polityka bywa coraz częściej bezwstydna.
Panie premierze Tusk, pan chyba lepiej rozumie po niemiecku, a więc zrobię panu tą przyjemność. Herr Tusk!
Panie premierze, politycy jak pan są największym niebezpieczeństwem dla Europy. Kiedy pan był w opozycji z pomocą Unii, pan atakował suwerenność własnego kraju i pan niszczy praworządność w Polsce. Opozycja jest przeganiana, osoby niewygodne i orzeczenia są kasowane. Pan wprowadza więcej cenzury do internetu, to coraz bardziej przypomina reżim. To, co pan, czy to, czego pan dokonał jako łamanie prawa, czegoś takiego nie było wcześniej. Unia Europejska to wszystko toleruje, bo pan zawsze był tym najgrzeczniejszym urzędnikiem europejskim. Pan niszczy całą Europę. Masowa migracja, cenzura, eskalacja geopolityczna, Zielony Ład. Pan tak naprawdę to wszystko szerzy, nawet jeśli nikt o tym dzisiaj już nie chce słyszeć. Pan jest polską Angelą Merkel. Pan jest polską Urszulą von der Leyen, a najgorsze jest to, że jest pan też z tego dumny. To jest wszystko złe, złe dla Polski i to jest też złe dla Europy.
Panie premierze, polska prezydencja to historyczna okazja. Amerykańska, ale i europejska polityka jest coraz bardziej populistyczna, prawicowa i niestety zbyt często, powiedzmy to wprost, po prostu w Polsce pokonaliśmy PiS dlatego, że podczas czarnych czasów ich rządów byliśmy konsekwentni w naszych poglądach.
Byliśmy konsekwentni, jeśli chodzi o praworządność, prawa człowieka czy wizję silnej i zjednoczonej Europy. Dziś czarne chmury nadciągają nie tylko nad Stany Zjednoczone, ale i na cały świat. I to jest nasza szansa. Musimy pokazać, że Unia Europejska jest silna i gotowa postawić się radykalnej prawicy i populizmowi. Dokładnie tak samo, jak to zrobiła Polska rok temu. Mamy już jednego światowego przywódcę Donalda, który jest populistyczny, radykalny i nieprzewidywalny. Niech ten europejski Donald będzie progresywny, przewidywalny i demokratyczny i chroni wartości europejskich, na których Europa została zbudowana. Powiedział pan, że mamy w Europie 450 milionów ludzi. Połowa z nich to kobiety. To jest bardzo kluczowy dla nas temat, co tutaj już kilkukrotnie padło z tej sali. Jako socjaliści i demokraci stworzyliśmy Kartę Praw Kobiet. To jest gotowy dokument, który mógłby stworzyć parasol ochronny dla wszystkich kobiet w Europie, szczególnie dla kobiet w Polsce. Nie udało nam się to zrobić w Polsce. Wiemy dlaczego. Zróbmy to w Europie, żeby Polki miały dokładnie takie same prawa jak Belgijki, Francuzki czy inne Europejki, kobiety w Europie. I ostatnia rzecz.
Thank you.
Ostatnia rzecz. Wiem, że mottem polskiej prezydencji jest bezpieczeństwo, ale w tych trudnych czasach konfliktów nie możemy zapomnieć o kulturze i sztuce, bo ona czyni nas naprawdę ludzkimi. Mam pismo od wszystkich ministrów kultury, którzy proszą o to, aby nie rezygnować z programu Kreatywna Europa.
Thank you very much. I need to give the floor to your next
Panie premierze, pana obecność w polskiej polityce to prawdziwe fatum. Niespełnione obietnice, schadzki z Putinem na molo, afera podsłuchowa, afera Amber Gold, afera hazardowa, afera reprywatyzacyjna i mógłbym tak wymieniać w nieskończoność. Dzięki kłamstwom i pomocy Brukseli pan wrócił do władzy. Przede wszystkim dzięki pomocy Ursuli von der Leyen. I teraz od 400 dni nie spełniacie obietnic danych Polkom i Polakom. Śmiejecie się nam w twarz, ale naród polski wam tego nie zapomni. Polska i Europa zasługują na Donalda, ale nie tego, który tutaj siedzi. Jest dobry program, który mógłby pan zaproponować. Koniec z paktem imigracyjnym, koniec z Zielonym Ładem, powrót do węgla, przyznanie, że są tylko dwie płcie i koniec cenzury. Ale nie jest pan Donaldem Trumpem, tylko Donaldem Tuskiem. Niestety dla nas. I dlatego Amerykę czeka złoty wiek, a u nas dalej będzie jak w lesie. Ale nie tracę nadziei, wierzę, że pod koniec tej prezydencji pana marionetka przegra wybory prezydenckie i stracicie władzę i będzie pan musiał oglądać inaugurację Sławomira Mentzena.
time. Thank you. Time up.
Uczynimy Polskę i Europę znowu wielką, ale już bez pana i bez tej zdradzieckiej, nieludzkiej ekipy.
Time up. Time up.
Przedstawiliście Państwo swoje stanowisko. Chcę powiedzieć, że po pierwsze wiele z tych wypowiedzi Utwierdziło mnie w przekonaniu, jak ważną misją, nieustającą misją, nie tylko dla polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, ale także dla tych wszystkich, dla których Europa, demokracja, wolność naprawdę coś znaczą, jest nieustanna, stała walka o te wartości. Ktoś mógłby pomyśleć, że czułem się jako polski premier lekko zawstydzony niektórymi wypowiedziami przedstawicieli skrajnej prawicy z mojego kraju. Odłóżmy na bok takie uczucia jak wstyd. Ostatnie lata i ostatnie miesiące pokazały, że polityka bywa coraz częściej bezwstydna. Natomiast ja tak naprawdę jestem wdzięczny tym wszystkim, którzy tutaj weszli na mównicę i zgodnie ze swoim zwyczajem obrazili przedmówcę w sposób bardzo arogancki i taki rzeczywiście lekko deprymujący ludzi przyzwyczajonych do kulturalnej debaty. Ale ja jestem wdzięczny z jednego powodu. Po raz kolejny zarówno ci, co oglądają tę debatę, jak i Parlament Europejski mogli usłyszeć i zobaczyć, dlaczego z taką determinacją walczyłem wspólnie z innymi demokratami w Polsce, żeby tych ludzi odsunąć od władzy. Bo ten sposób myślenia jest zagrożeniem dla demokracji, dla jedności Europy, dla tych wszystkich wartości, o które przez długie lata walczyliśmy. Dziękuję. Dla wszystkich staje się znowu jasne, dlaczego jest tak ważne, abyście już więcej nie rządzili w żadnym z europejskich krajów. Przecież nie tylko w Polsce, w moim kraju, ale także w całej Europie dobrze wiemy, komu i dlaczego zależy na tym, żeby w każdym możliwym przypadku atakować fundamenty Unii Europejskiej. Wiecie, dlaczego tych ludzi ogarnia dzisiaj taka furia? Bo zrozumieli, że znowu siła jest po stronie demokratów, że znowu siła jest po stronie wolności, że znowu siła jest po stronie rządów prawa, że znowu Europa staje się silna. To doprowadza ich do bo dobrze wiedzą, że to może być ostateczne przekreślenie ich marzeń o powrocie do władzy.
I to, co jest chyba ważne dla nas wszystkich, bój w Europie, ale też na granicach europejskich idzie właśnie o te fundamenty. To nie jest dzisiaj dyskusja o to, która partia wygra jakie wybory. To nawet nie jest dyskusja o tym, jaki kandydat na prezydenta, to są wybory, które czekają mój kraj, wygra wybory prezydenckie. To jest tak naprawdę codzienny bój o wszystko. To jest tak naprawdę bój o to, co najświętsze dla każdej Europejki i dla każdego Europejczyka. Tutaj nie po raz pierwszy, ale to zobaczyłem po raz pierwszy tak spektakularnie, tak na własne oczy. Ten niezwykle intensywny, taki serdeczny, pełen empatii sojusz między AfD, polską skrajną prawicą, wspierany tak serdecznie i z takim przekonaniem przez Moskwę. To wszystko przecież czyni ten konflikt, fundamentalny konflikt niezwykle jasnym i klarownym. Każdy, kto kocha Europę, każdy, kto kocha wolność, każdy, kto kocha demokrację, musi do tej konfrontacji stanąć z otwartą przyłbicą, z podniesionym czołem, z pewnością, z taką pełną świadomością, o jak wielką stawkę idzie ta walka.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!